Witajcie! Mam nadzieję, że podobały Wam się nasze poprzednie porównania popularnych kanałów na YouTube. Serdecznie dziękuję za wszystkie komentarze pod tymi filmami. Jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi porównaniami kanałów, koniecznie subskrybuj nasz kanał. Dzisiaj postaramy się porównać dwa mega popularne kanały, na których możemy oglądać głównie super pranki, challenge, lifehacki i wiele innych. Porównamy kanały troom troom kropka p l oraz one two three go Polish. Oba te kanały to polskie tłumaczenia amerykańskich kanałów o tej samej nazwie, ale na razie skupimy się na polskich wersjach tych kanałów. Jeśli któryś z tych kanałów jest waszym faworytem, koniecznie piszcie w komentarzu pod tym filmem. Jak zwykle na początek skupimy się na statystykach, takich jak liczba subskrybentów, ilość nagranych filmików oraz liczba wyświetleń na kanale. Na początek subskrypcje. Kanał troom troom kropka p l subskrybuje obecnie osiemset szesnaście tysięcy użytkowników YouTube'a. Natomiast one two three go Polish ma aktualnie sześćset trzynaście tysięcy subów. Zobaczmy teraz, od kiedy istnieją oba te kanały na polskim YouTubie. Kanał troom troom kropka p l został stworzony w listopadzie dwa tysiące osiemnastego, natomiast one two three go Polish istnieje od marca dwa tysiące dziewiętnastego. Zobaczmy teraz, ile przez ten czas na oba te kanały zostało dodanych filmów. Kanał troom troom kropka p l dodał na YouTube aż tysiąc pięćdziesiąt filmów, natomiast one two three go Polish ma sto siedemnaście filmików. Jak widzimy, kanał troom troom kropka p l dodał na YouTube dużo więcej filmów. Sprawdźmy teraz, jak przekłada się to na ogólną liczbę wyświetleń na tych kanałach. Filmiki kanału troom troom kropka p l zostały wyświetlone czterysta siedemdziesiąt osiem milionów razy, podczas gdy filmiki one two three go Polish wyświetlono ponad dwieście czterdzieści milionów razy. Jak popatrzymy na wykres popularności obu tych kanałów, możemy zauważyć, że oba te kanały cieszą się dużą popularnością na polskim YouTubie. Ich tematyka jest bardzo podobna i popularność rośnie w podobnym tempie, z delikatną przewagą kanału troom troom kropka p l. Zobaczmy teraz, jaką liczbę wyświetleń uzyskały trzy najpopularniejsze filmiki na tych kanałach. Trzy najlepsze filmiki kanału troom troom kropka p l uzyskały razem jedenaście i pół miliona wyświetleń. Natomiast trzy najpopularniejsze filmiki kanału one two three go Polish aż osiemnaście i pół miliona wyświetleń. Jak już wspomniałem na początku, oba te kanały są polskim odpowiednikiem amerykańskich wersji Troom Troom oraz one two three go. Zobaczmy zatem, jak wygląda porównanie ich oryginalnych wersji.
Jak widzimy, dużo bardziej popularny jest kanał Troom Troom, który subskrybuje aż dziewiętnaście i pół miliona użytkowników YouTube'a, podczas gdy one two three go ma siedem milionów osiemset pięćdziesiąt tysięcy subów. Różnica ta może wynikać z tego, że Troom Troom nagrywa dłużej i ma dużo więcej dodanych filmów. Mam nadzieję, że podobało Wam się nasze dzisiejsze porównanie kanałów na YouTube. Jeśli macie swój ulubiony kanał, zapraszam do komentowania pod filmem. Zobaczymy, który z tych kanałów zyska więcej głosów. Jeśli macie pomysł na kolejne porównanie kanałów, jakie możemy zrobić, prosimy o propozycje. Jeśli choć trochę spodobały Ci się nasze filmiki, koniecznie kliknij subskrybuj, aby być na bieżąco. Pozdrawiam wszystkich.